Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Witajcie, dziś zaczynamy film od zabezpieczenia naszej nowej elewacji, znaczy w zasadzie fragmentu na razie elewacji, bo czekamy na lepsze dni i będziemy rozkładać rusztowanie na kolejnej części naszego domu. No ale teraz musimy już zabezpieczyć, tak?
Tak.
I czym będziemy zabezpieczać, Miłosz? Co będziemy robić?
Olejować.
Olejować, dokładnie. Zdecydowaliśmy się na zabezpieczenie na razie olejem bezbarwnym.
O kula!
Wyszła kura?
Tak, popatrz.
O. Zdecydowaliśmy się na zabezpieczenie olejem bezbarwnym, ponieważ mamy tego oleju bardzo dużo i nie będziemy dokupywać w tym momencie specjalnie oleju.
Tak. Tak.
A w następnym roku, jak już podejmiemy decyzję, jak chcemy zabarwić tą elewację, w jaką stronę pójść, to dokupimy taki olej i po prostu to zrobimy.
Tak. Tak.
Także dzisiaj olejowanko, a później zobaczymy, co dalej. Tak?
Tak.
No to zabieramy się do pracy?
Chcę jeszcze coś powiedzieć.
Dobrze.
Kulki kichają.
Kurki kichają, tak? No bo jest taka jesienna pogoda i tak samo jak my.
Mhm.
My też kichamy. No, także trzeba będzie im witaminki jakieś dać.
Tak.
No. To teraz bierzemy olej i działamy.
Tak. I malujemy.
Tak.
Elewacja zaolejowana, naprawdę wyszło super. Podkreśliło rysunek drewna, wyciągnęło słoje. No i teraz to wygląda w ten sposób. Na tej desce pięknie widać, jak właśnie powyciągało ten rysunek. W zasadzie na każdej to pięknie widać. Cudownie. W następnym roku zastanowimy się albo, bo jeszcze musi tutaj przyjść to okno, tu jest tak ciemno, to okno, więc jak przyjdzie to okno, no to wtedy postanowimy, jaki kolor tutaj końcowy będzie tej elewacji. No na ten moment jest bezbarwny. On na pewno jeszcze ściemnieje troszkę przez słońce, bo tu mamy południową stronę. Widać to zresztą po oknie, jak ono ściemniało, a w zasadzie było tylko bezbarwnym olejem tutaj zaciągnięte. No i zobaczymy. Myślę, że nie mamy tutaj jakiegoś wielkiego ciśnienia, że musi to być jakimś danym kolorze. No fajnie jakby to było po prostu wszystko gdzieś tam no, zgrywało się z całym domem. Teraz jeszcze słoneczko ładnie przyświeciło, to wam pokażę, jak to wygląda w słońcu. Dziś zaczynamy drugi etap naszej elewacji z ociepleniem. Rozłożyliśmy już rusztowanie. Zaczynamy od strony naprzeciwko strony, którą ostatnio skończyliśmy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, jak to wyszło ostatnio, to link właśnie wam się w prawym górnym rogu wyświetla. Teraz już nie będę opowiadał o tym, jaką techniką będziemy robić, jak to będziemy wykonywać, ponieważ wszystko jest właśnie w tym filmie, który się właśnie wyświetlił. Szybko tylko przypomnę, że okna wystają dlatego, abyśmy mogli tutaj zrobić ruszt i wstawić 10 cm wełny na krzyż, czyli 2 razy po 5 cm. Na sam koniec przyjdzie deska w pionie z łatą, która zamaskuje szczeliny pomiędzy dwoma deskami. W sumie było fajnych kilka komentarzy z poprzedniego filmu, że warto zostawić troszeczkę większą szczelinę, aby wentylacja była większa pod właśnie membraną. No i w tym tutaj na tej stronie postaram się właśnie też tak zrobić. Z tej strony sprawa jest troszkę łatwiejsza, ponieważ ściana jest o wiele prostsza niż to było naprzeciwko, ale mamy jeden problem, a tym problemem jest daszek jeszcze właśnie ze starego dachu. Jest to przedłużenie tutaj okapu. Ja tutaj, jak robiłem dach, wysunąłem ten okap właśnie, żeby w przyszłości zlikwidować ten daszek. Nie miałem wcześniej rusztowania z drabiny, było to niemożliwe, więc teraz będziemy mogli się tym zająć. Tutaj pod spodem są łaty, jest to ułożone. Trzeba będzie wyciągnąć po prostu te wszystkie dachówki. No i od tego musimy zacząć, aby później ładnie tutaj dociągnąć ocieplenie wraz z elewacją właśnie do góry. Dachówki postaramy się zdemontować w ten sposób, aby jeszcze je wykorzystać, ponieważ tam ten sam rodzaj dachówki mam na stodole. No tutaj są w najlepszym stanie, ponieważ jak dach robiłem, no to tamte dachówki były w bardzo kiepskim stanie i w zasadzie nie nadawały się, w większości nie nadawały się do użytku. Udało mi się trochę ich odzyskać, ale no niewiele. Także chciałbym jeszcze, o no tutaj jest, deski się porozchodziły, więc przyblokowały. O, ale tutaj się udało. Więc będziemy sobie na razie je układać po prostu na rusztowaniu, a później zniesiemy na dół. No i w końcu mi się uda doszczelnić tutaj, bo tutaj był taki mostek termiczny bardzo duży. Jak to usuniemy, to w końcu uda mi się docieplić całą tą stronę. Tutaj w zimie, jak były duże mrozy, strasznie zaciągało od tej strony, więc w końcu to będzie zrobione. No i przy okazji też o wiele ładniej już będzie to wyglądało od tej strony. A taki widoczek mamy z rusztowania.
To są uszkodzone, to ja może do wiaderka weźmiemy.
Dobra.
Oj.
Demolka na całego ściągamy stare łaty. <laughs> Tutaj widać, jak uszczelniałem pianką, jak ona powychodziła. No, także za chwilę już daszku nie będzie. I jeszcze tutaj jest wełna. Tutaj te deski są od środka ocieplone wełną.
Dobrze, dobrze. Podoba mi się, co? Jest ładnie. Podoba mi się taka robota. Daszek zdemontowany, teraz musimy sobie na dole poogarniać, bo się zrobił trochę bałagan. No ale najważniejsze, że już go nie ma. Ściągnęliśmy starą linę telefoniczną, bo tam jeszcze jest słup telefoniczny, ale też będę go likwidował. Nie używam już telefonu stacjonarnego, mam tutaj podpięty światłowód. <laughs> Więc no nie potrzeba, nie mam takiej potrzeby. I teraz musimy jeszcze usuwać te stare kawałki łat. Tutaj co pozostawały. Jeszcze tutaj tą deskę, te fragmenty, to wszystko łomem. No i zaczniemy od tego, aby poodbijać wszystkie łaty. I jeszcze przy okazji chciałem tą membranę tutaj dachową podbić, żeby tak nie wisiała. No i te deski zaolejować, bo na razie zostają, a w następnym roku tutaj przyjdzie całe przeszklenie, czyli cały ten trójkąt będzie przeszklony. No to wymienimy, a teraz, żeby tak dla walorów estetycznych, no to jeszcze pociągnę olejem te deski, żeby je odświeżyć, bo ja ich nie będę wyrzucał, ja je wykorzystam sobie na taką mozaikę w domu. Potnę sobie na takie klocuszki, ale to kiedyś o tym będzie film, jak będę to robił. Połowa trójkąta już zaolejowana i przy okazji przybijam jeszcze, tak jak wspomniałem wcześniej, tą membranę dachową. No i od razu ten olej, bo olejuję olejem lnianym, więc on od razu odświeży. No a później będę mógł, tak jak już wcześniej wspomniałem, wykorzystać to do środka, do wykończenia pewnych rzeczy.
Deski zaolejowane, stare łaty odbite, więc możemy się zabrać za przykręcanie stelażu pod wełnę. I kliny poszły, ale jest dobrze. Pierwsze łaty przykręcone, czyli te pionowe. No mieliśmy w paru miejscach taki spadek na przykład tam i musieliśmy troszkę je podklinować. No i ja oczywiście zapianowałem, jak to zrobiłem poprzednio, aby usztywnić całą konstrukcję. Jak możecie zauważyć, maksymalnie się rozlało, więc no nie jestem w stanie kontynuować dalszych prac, ponieważ tutaj dalszą pracą no to jest wełna, a jeszcze mam do przykręcenia deskę startową, no ale że tak leje, no to ciężko cokolwiek w zasadzie robić, więc muszę poczekać, aż trochę przejdzie. Będziemy wtedy tutaj tą wełnę wciskać między te łaty, które daliśmy. W międzyczasie przywiozłem drugą partię wełny. Dużo osób pytało o to, jaka to jest wełna. Jest to wełna skalna z Rockwoola, o takiej lambdzie, jest to dokładnie model Acoustic. No i już czeka w zasadzie na położenie. No i oczywiście jest to wełna 5 cm gruba. W dzisiejszym filmie to wszystko. Dzięki za to, że nas oglądacie, dzięki za to, że jesteście. Jak tylko pogoda dopisze, to postaram się domknąć temat tej elewacji. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!